Już 24 maja zapraszam Cię na Dzień Otwarty naszej inwestycji Osiedle Rząska. Na tą okoliczność przygotowaliśmy specjalną ofertę. Dom 1B aż 80 tysięcy taniej. Zamieszkaj w miejscu, gdzie lokalizacja robi wrażenie. Tylko 2 minuty od dzielnicy Bronowice i komfortowy dojazd do Krakowa. Osiedle Rząska to kameralna inwestycja domów w zabudowie szeregowej z prywatnymi ogrodami. Co wyróżnia naszą inwestycję? Tego dowiesz się na naszym dniu otwartym. Przyjdź i zobacz na własne oczy, jak może wyglądać Twój wymarzony przyszły dom. Wpisz w nawigację Rząska, ulica Klubowa 10 i widzimy się w sobotę 24 maja w godzinach od 10 do 13. Zapraszam.